Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale, dzisiaj z gry World of Tanks i dzisiaj pokażę Wam bitewkę z linii frontu i omówię parę spraw, między innymi dotyczącą przede wszystkim linii frontu i World of Tanks, ale przede wszystkim pojazdu, który widzicie na swoich ekranach, czyli Progetto Mod 46. Z racji tego, że można było sobie wypożyczyć jeden pojazd na 5 bitew ostatnim czasy, no to postanowiłem właśnie ten pojazd wypożyczyć, dlatego że on zbiera naprawdę świetne recenzje. Jak widzicie, w tym momencie miałem takie szarpnięcie. Wynika to przede wszystkim z tego, że ostatnim czasy, po ostatniej aktualizacji miała zostać poprawiona optymalizacja linii frontu. I faktycznie są momenty, kiedy tych klatek faktycznie mam znacznie, znacznie więcej. Nie wiem, czy jeszcze takie szarpnięcia się pojawią, ale po prostu dzieją się rzeczy cudowne. Raz mam prawie 90-100 klatek na sekundę, a potem mi schodzi do 40-30, więc ta aktualizacja poprawiła częściowo problemy z optymalizacją linii frontu. Po ostatniej linii frontu miałem tak średnio 60 klatek, to 60 było trzymane raczej. A teraz mam takie skoki, raz jest więcej, raz jest mniej, więc to jest taka średnio dla mnie udana optymalizacja, ale jakoś da się przeżyć. Te spadki nie są częste i one są raczej takie symboliczne niekiedy pod względem częstotliwości, raz na jakiś czas się pojawiają. Ale co teraz przejdźmy do samego Progetto, bo to może jest kwestia, te właśnie spadki to jest kwestia różnych, jak to się mówi, czynników. Natomiast Progetto to jest czynnik sam w sobie, to jest pojazd, jeśli mamy w bitwie, to można powiedzieć, od razu jesteśmy na pozycji wygranej, od razu jesteśmy lepsi. I niestety nikogo tu nie oszukamy, ten pojazd jest znacznie, znacznie lepszy od drzewkowego odpowiednika od 8 poziomu w drzewku włoskim, czyli Pantery P44. I od razu tu śpieszę z odpowiedzią, dlaczego tak jest? Czy to twórcy zawinili, czy może to ktoś inny jest temu winien? Absolutnie nie, nikt tu nie jest winien, to wynika z charakterystyki obu pojazdów. Pantera P44 jest projektem z okresu II wojny światowej, z końca II wojny światowej, co powoduje, że ten czołg od razu nawiązuje, jest stworzony według wymagań z tego okresu. Natomiast Progetto Mod 46, jak sama nazwa wskazuje, jest to projekt. Jest to bardzo wizjonerski projekt. Jednak ten wizjonerski projekt Jest też projektem, który wyprzedza nieco swoje czasy. Jest, można powiedzieć, zapowiedzią czołgu podstawowego, czyli dysponuje bardzo dobrą siłą ognia, bardzo dobrą mobilnością i jednak ten pancerz jest taki sobie, chociaż on też potrafi zaskoczyć i jeśli kiedykolwiek odbijecie się od Progetto, to się nie dziwcie. Ten czołg jest nieprzewidywalny, ten czołg jest przede wszystkim szybki, ma 3 nabojowe magazyny, które można doładować, więc właściwie nigdy nie jesteśmy pewni, ile mamy naboi w magazynku, ile przeciwnik ma naboi w magazynku. My wiemy, ile mamy naboi w magazynku, ale przeciwnik tego nie wie. Nie wie, czy doładowywaliśmy, czy wystrzelaliśmy się z całej amunicji i to jest przede wszystkim taki największy, można powiedzieć, niewiadoma, największa niewiadoma, która powoduje, że ten pojazd jest po prostu no, ciężki do przewidzenia, co gracz właściwie może nim zrobić i co w danym momencie, gdzie ten pojazd będzie działał. Dodatkowo te kąty pochylenia, one potrafią naprawdę świetnie zadziałać. To się tak wydaje, ale czasami ten pancerz odbije takie pociski, które normalnie powinny wejść bez problemu. Więc Progetto jest problematyczny i wielu właśnie graczy stwierdza, że ten czołg jest po prostu za dobry. On nie powinien się pojawiać na tym poziomie, niektórzy nawet twierdzą, w ogóle nie powinien się pojawiać w grze, bo on jest po prostu świetnym pojazdem, który ma bardzo mało wad. Ten pojazd jest, znowu, jak często to powtarzałem, ten pojazd jest zbiorem bardzo dobrych cech, bardzo dobrych podzespołów, takie jak armata, jak silnik, jak zawieszenie, to wszystko działa bardzo, bardzo dobrze i dodatkowo ta armata 90 mm często mi się wydaje zadaje uszkodzenia modułów, co naprawdę potrafi być problematyczne dla przeciwnika. Sam jeśli nie gram Progetto, a spotykam Progetto, jestem naprawdę wściekły, bo ten pojazd naprawdę potrafi poszaleć i on ma dużo, dużo penetracji na podstawie i na goldzie, więc cokolwiek zrobimy, zawsze przebijemy. Jest on mobilny i on może być dosłownie wszędzie. On potrafi zmieniać szybko flanki. Dodatkowo kwestia jest taka, że ja tu parokrotnie zjeżdżałem z tego zameczka. I ja potrafiłem sobie jechać na zameczek, zadać tam ileś tych uszkodzeń, dostać tam troszeczkę obrażeń, wrócić na punkt naprawczy i znowu wrócić na zameczek tuż kiedy pojawiała się, w tym samym momencie, kiedy pojawiała się kolejna linia, kolejna fala wrogów, a już byłem w pełni naprawiony i przygotowany do walki. To jest naprawdę pojazd mobilny, on sobie 50 tak jedzie, to nie jest problem dla niego jechać 50. W Panterze trzeba lepszy silnik wybadać, bo grałem na tym słabszym, no i to jest momentami tragedia. A on pod górkę nawet tak nie bardzo zwalnia. I to wszystko sprawia, że ten pojazd jest bardzo, bardzo dobry i część graczy wiem, że się doczepiło. Wiem, że to jest już stary w sumie czołg, już ma swoje miesiące i lata, ale może nie lata, ale ma już swoje ten okres, kiedy był w tym wocie, ale trzeba tu jedną rzecz bardzo mocno zaznaczyć. Ten pojazd jest po prostu świetny i wielu graczy się to skarżyło, że on jest dużo, dużo lepszy niż drzewkowa Drzewkowy odpowiednik, co powoduje bardzo niekorzystną sytuację, a konkretnie polegającą na tym, że pojazd ten i bardziej się opłaca kupić ten pojazd, bardziej się opłaca mieć ten pojazd, niż zdecydować się na zakup na przykład, niż zdecydować się na badanie, na wybadanie pojazdu 8 poziomu. To jest troszeczkę niekorzystna sytuacja w grze, dlatego że jeśli ktoś wyjdzie z założenia, że po co ja mam tyle badać, po co ja mam tyle kombinować, kupię sobie po prostu pojazd, no to troszeczkę to nie wygląda dobrze i to przez wielu jest krytykowane właśnie, za to jest ten pojazd krytykowany. Dodatkowo ten pojazd, jeśli by tak zestawić z tym drzewkowym odpowiednikiem, to jest w ogóle go deklasuje. Sprawia, że ten P44 Panther to w ogóle cienko sobie radzi, pomimo że ma więcej pancerza. Druga kwestia jest to czołg średni, który właściwie powinien być już klasyfikowany jako czołg podstawowy, czyli pojazd, który potrafi zniszczyć każdy cel na polu bitwy i potrafi zlikwidować każdego przeciwnika. Nie wiem, czy przed chwilą zauważyliście takie lekkie szarpnięcie. Ja za to przepraszam, że to tak się pojawia, dlatego że to nie z mojej winy. Ta aktualizacja wprowadziła taki system klatek, że raz mam 90, 100, a raz 30. Nie wiem, czym to jest spowodowane, wcześniej tak nie było. Może to też częściowo wina mojego programu do nagrywania, który jest po prostu kapryśny. Ale z własnego doświadczenia wiem, że problemy ze sprzętem są powszechne, a ostatnim czasy dość wielu ludzi ma problem z tym, z racji tego, że jest kwarantanna i zmuszeni jesteśmy do korzystania w większej ilości ze sprzętu komputerowego, internetu i niekiedy wynikają z tego dziwne zdarzenia i przypadłości. Sam byłem ofiarą pewnych błędów i no, niestety nic na to nie poradzimy. Ja się postaram to dopracować na następny film. Aczkolwiek z samego doświadczenia wiem, że z World of Tanks to bywa różnie i jest to jedna z tych gier, które mnie do szału potrafią doprowadzić przy obróbce i tak dalej. I przy nagrywaniu trzeba pokombinować niekiedy, czasami trzeba jedną rzecz coś tam zmienić i potem działa wszystko ok. Więc no, tak to niestety wygląda. Tutaj zostałem zaproszony do Plutonu, nie wiem, czy dlatego, że tak dużo fragów zrobiłem, czy ogólnie dlatego, że tym Progetto po prostu mi lepiej idzie. Powiem tak, w porównaniu nawet z obiektem 703 z dwoma lufami, to Progetto to jest wymiatacz, to nie. To obiekt może sobie szaleć, może mieć pancerz, ale Progetto ma mobilność i armatę i no po prostu to jest masakryczny pojazd. To jest pojazd, który wjeżdża na pole bitwy i robi co chce, co mu się podoba.
jak mu się podoba, po prostu pojazd jest obłędny i mi się wydaje, że tutaj Wargaming popełnił błąd pod tym względem, że dał go na poziom 8 i pod tym względem, że on jakby go zestawił z pojazdem z drugiej wojny światowej. No, pojazd, który można założyć, że mógłby być czołgiem podstawowym, konkuruje z czołgiem, który jeszcze typowo miał być czołgiem średnim. No i czołg średni miał pełnić nieco inne zadanie na polu bitwy niż czołg podstawowy. Czołg podstawowy jest jakby uniwersalny, do czego go użyjemy, to będzie dobrze, natomiast czołg średni to jest czołg średni. No i tu właśnie mi się wydaje, powstaje taki problem i z tego powodu Progetto jest dużo, dużo lepszy i nie dziwię się, że tyle osób z tego Progetto zakupiło, że postanowiło go sobie sprawić, bo to jest po prostu pojazd dobry. Był teraz na wypożyczeniu. Myślę, jaki tam pojazd wypożyczyć, jaki wypróbować. Myślę, a wezmę Progetto, nie próbowałem go jeszcze. No i powiem tak, Masakrator, to każdy czołg średni wymięka przy nim. No ale to mi się wydaje też jest do przemyślenia momentami, jakie pojazdy dodaje się do gry i tu przede wszystkim trzeba przemyśleć pojazdy premium, dlatego że o ile dodamy naprawdę dobry pojazd na przykład do drzewka, to zawsze go można zmienić, zawsze można go dostosować. To nie byłoby nic dziwnego, zmiany w drzewkach, zmiany w pojazdach drzewkowych następują dość często i to nie jest nic nowego i nic w sumie dziwnego, to już się działo kiedyś i będzie się pewnie działo w przyszłości, ale zmiany na przykład w bardzo dobrym pojeździe premium są problematyczne. Dlaczego? Bardzo prostego powodu. Pojazdy premium, jeśli ktoś zakupuje, no to wydaje pieniądze i on później nie chce, żeby jego wydane pieniądze nagle straciły wartość i stały się na przykład gorsze w pewien sposób. No bo on ma na przykład świetny pojazd, no to nie widzi powodu, żeby ten pojazd zmieniać, jemu się nim dobrze gra, co innego, że inni gracze dostają białej gorączki, bo nie mogą sobie z nim poradzić. Jemu się gra dobrze, on zarabia lepiej. Ja zauważyłem jedno, skok jest niesamowity, kiedy gra się Progetto, ten na przykład obiekt, on owszem robi swoją robotę, ale Progetto to jest niesamowity skok do przodu i ja na przykład wiem, że Progetto, no jak ja grałem tym Progetto, to jest 5 bitew, no to robienie masakry, sprawianie problemu innym graczom, to nie jest problem. To jest po prostu jakby standard. Natomiast nawet ten obiekt moim zdaniem jest gorszy, potrafi być mniej uciążliwy niż na przykład sam Progetto, a obiekt jest naprawdę ciężki do pokonania, bo ma bardzo dobry moim zdaniem pancerz i ma bardzo dobre armaty, więc tu moje stwierdzenie, obiekt, który bardzo lubię, stwierdzam, że jest gorszy. No to jest jednak No, pokazuje, jak dobry jest Progetto, więc jeśli ktoś nie wykorzystał tego kodu na wypożyczenie, to pewnie jeszcze będzie mógł ten kod wykorzystać. No to polecam Progetto, na pewno wynik Wam skoczy do góry, z racji tego, że jest to pojazd taki, a nie inny. I na pewno ten Progetto może Wam pomóc wbić szybciej ten 15 poziom. Moim zdaniem pojazd jest świetny. I nie dziwię się, że gracze ciągle tylko czekają, kiedy ten pojazd się pojawi w sklepie, kiedy będzie można go kupić i są w stanie dać naprawdę duże pieniądze, bo ten pojazd podnosi nam wyniki. No sorry, ale taka jest prawda. I to naprawdę ten pojazd miesza i powoduje niesamowitą przepaść powoduje w grze, jeśli chodzi o pojazd drzewkowy, a pojazd premium. I to właśnie tutaj najlepiej widać właśnie to pay to win, zapłać, będziesz miał lepszy pojazd. Ja go mam na 5 bitew, więc nie mam jeszcze wyszkolonej super załogi, nigdy jakoś nie szkoliłem Włochów zbytnio. Nie mam pełnego jeszcze wyposażenia, bo coś tam mógłbym jeszcze włożyć i ten pojazd moim zdaniem już jest świetny. A teraz wyobraźmy sobie, mamy mega wyszkoloną załogę, wyposażony pojazd dopieszczony, jeszcze jakieś tam dodatki do niego włożymy. No to praktycznie, że jeżdżący zabójca, no o czym tu wiele mówić, no ten pojazd jest po prostu lepszy i mi się wydaje, że no, usunąć go nie usuną, bo się zapewne nie da. Protesty graczy, którzy ten pojazd posiadają, byłyby gigantyczne. Z drugiej strony olbrzymia liczba graczy, tych, którzy mają inne pojazdy lub nie kupują premek, bo przecież są tacy gracze i o nich też trzeba pamiętać, no to po prostu z chęcią by ten pojazd wykopali, no bo niestety, ale on jest lepszy i może to się wydaje takie komuś proste i wręcz banalne gadanie o tym, bo przecież nie jeden brał się za ten temat, ale trzeba tutaj wziąć pod uwagę jedno, że ja grając w linii frontu, gdzie nie jestem graczem jakimś wybitnym, bo nie uważam się za tego gracza, jestem graczem, który daje sobie rady, potrafi wbić 15 poziom, jak już mówiłem, każdy może ten 15 poziom przy odpowiedniej liczbie meczów i odpowiedniej liczbie czasu wbić. Od razu widzę, że gram Progetto i robię lepszy wynik. To jest jakby instant ten wynik lepszy. No i ten magazynek, który jest no nieprzewidywalny. Ja wywalam zazwyczaj 3 pociski, jak tylko się da. Potem to ładowanie faktycznie jest uciążliwe, może inną taktykę powinienem obrać, ale mi się wydaje, że jak zaczynam tym pojazdem, gram nim 5 bitew, to już tak wyciskam z niego tyle, ile się da. A naprawdę on robi no niesamowite wrażenie. I ta armata, ona jest naprawdę celna. Ona praktycznie... O, nie wiem, czy słyszeliście, właśnie zbliża się burza, więc muszę kończyć. Ale właśnie wracając do tej armaty, no to ona jest niesamowicie celna, niesamowicie skuteczna. Po prostu no coś fenomenalnego, coś, co potrafi namieszać. I widzicie, tu strzelam dość dużej odległości, raczej trafiam. Jak nie trafiam, no to przeze mnie. Jeden z moich widzów zwrócił mi uwagę, że naprawdę niekiedy sadzę niezłe pociski w kosmos i jak najbardziej mu przyznaję rację, nie strzelałem niekiedy najlepiej. Jeśli jedzie dwóch przeciwników, no to nigdy nie wiadomo, który dostanie niekiedy. Zwłaszcza jak gram na 122, w Defenderze, to wtedy niekiedy celuję, stoją dosłownie dwa. Pamiętam, kiedyś była taka sytuacja, że stały dwa Progetto i celowałem w sumie jednego, trafiłem tego drugiego. W sumie niechcący, ale dostał, punkty wpadły, no i wszystko spoko, fajnie. Chciałem tego jednego po prostu dobić, a ten drugi w sumie go troszeczkę osłonił, chociaż pocisk był celowany w tego drugiego. No ale nie każdy jest idealnym strzelcem, nie każdemu to wszystko super wychodzi, aczkolwiek jeśli gracie Progetto, to będzie wam łatwiej i lepiej. Chociaż na przykład taki, ja preferuję właśnie taki styl grania takim czołgiem, jakim jest obiekt 703, który jest po prostu no, kosmiczny, ma świetny pancerz, ja lubię sobie czasami podbijać coś i to działo, które potrafi masakrować. Jak widzicie, udało się mi wbić generała w dużym stopniu dzięki Progetto, to od razu mówię, bo inne pojazdy to by tak łatwo mi nie poszło. Tutaj udało się te cele chyba obronić, jeśli dobrze pamiętam. Nie pamiętam tak, co to była bitwa, w każdym razie nieważne, czy miałem bitwę przegraną, czy wygraną, wbijałem generała i to mnie po prostu zaskoczyło, że tak jeden pojazd może zmienić styl rozgrywki i doprowadzić do takiej, a nie innej sytuacji. No po prostu masakra. To jest totalnie moim zdaniem pojazd za dobry, ale to jest może moje tylko zdanie, tak, zwycięstwo tu było. Jak najbardziej udało się wbić generała, udało się zarobić świetną ilość kredytów, więc naprawdę jeśli możecie wypożyczyć sobie jakiś pojazd, to wypożyczcie Progetto. No po prostu fenomenalnie to wszystko wygląda na tym pojeździe. Ja już powoli będę kończył, po pierwsze kończy mi się czas nagrania, po drugie burza zaczyna szaleć za moim oknem. Napiszcie, co myślicie o Progetto, jak wam się ten pojazd podoba, czy też uważacie go za pojazd zbyt dobry, czy mieliście okazję nim zagrać, czy zamierzacie go wypożyczyć. Naprawdę moim zdaniem jest on warty wypożyczenia i zagrania nim chociaż 5 bitew. Z mojej strony to tyle, jeśli film wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze są dla was. Trzymajcie ciepło, do usłyszenia, no i cześć!